Siema, z tej strony Alex siedemset siedemdziesiąt i dzisiaj ze mną jest...
Mati dwa sześć trzy kropka P L.
Okej, drugi odcineczek z nim. Dzisiaj będziemy budować gildię, oczywiście zajebiste. Nie ma co. W ogóle mam trzydziesty level, ale właśnie, sobie założę. Dobra, czekaj, idę zenchantować hełm. Nie wiem czemu hełm, ale hełm. Ramati, ty też nagrywasz?
E, na razie chyba nie, potem sobie pogram.
Dobra. To ja będę miał pierwszą część, jak budujemy, to drugą.
Pierw, e, potem ogarnę to z obsydianu, wiesz.
No dobra, masz obsydian? Nie masz, no i masz problem.
A mam!
Masz? Okej.
No, bo mam czternaście ender chest.
Pozdrawiam.
<laughs> No i mogę rozwalić, nie?
Odporność na ogień cztery, niezniszczalność trzy. Nie tak, nie najgorzej.
No.
Czekaj, tepnę się do ciebie, bo tam homa nie mam.
No, ja też nie mam. E, czekaj.
A jesteś tam?
E, no, jestem.
Dobrze.
No.
Moti napisałem.
Jestem
Może napisałem Moti, a nie Mati. Boże.
od razu.
Jak ja piszę, ale serio.
A to się zobaczymy na ekranie.
Ogólnie nie mówcie, że ja tak wolno piszę. Ja piszę szybko, tylko mam takie lagi, że...
No, to jest prawda, no. Prawda.
Czekaj, jestem od razu z komu ustawiam. Okay. Co to? What? Aha, fiat.
W razie czego tu będą stoniaki, wiesz?
Gdzie? Że w którym miejscu jest?
Tu, tu będą te stoniaki, w razie czego.
Dobra.
Takie coś, czekaj. Jeszcze muszę tu takie coś ogarnąć. Bo jak będziemy wodę wylewać. E, potem się zrobi piramidkę, bo mi się nie chce.
No myślisz, że mi się chce? W drugiej części ogarniemy.
A potem się... No. Na razie to takie proste zrobimy.
Ja tą drugą część też będę nagrywał. Ha.
Haha.
A wiesz, że mnie tak jakoś ekstra nie laguje, co mnie dziwi, ale dobra.
E, mnie dziwi, bo ja już nie mam e, tego łopaty, wiesz.
A ja mam.
E, masz ender chesta.
Ech. Nie, ale dam sobie kit start.
Bo to, to ja tu posadzę drzewa.
A ten zestaw nie istnieje? What? Jak nie istnieje?
Co?
Kit gracz, a nie kit start. No, mam Ender Chesta, mam.
To postaw u góry. Ja tu drzewka.
Więc ty podobno miałeś cztery.
To?
Podobno miałeś cztery.
dwanaście mam, ale w ender chestie.
Geniusz. Ja mam trzy perły, Boże!
Boże, ja, ja mam szesnaście, bo na gildię.
Aha, ekstra.
Czekaj. Masz diaksy na potem na dołączenie, nie?
Ja mam pięć.
Chyba tam jeden e, trzeba. Jakoś tak.
Ale dobra.
Na dołączenie. Do gildii. Kurde, tylko dziewięć jabłek nam brakuje. Tylko to. I ten, i troszeczkę lapisu.
Aha.
Bloków lapisu, ale to lapisy ogarniemy w moment, w moment.
No.
A ja bez hełmu, nie no. A potem się przebuduję, ja w razie czegoś no.
W ogóle jak się pytacie, po co ja tak kopię, to ja nie wiem, po co ja tak kopię. Bo tak w sumie to jest drobstone.
Na Kobelixy.
Ale, ale mi chodzi, że ten, że tak wiesz, takimi tak... No zobacz, jak ja kopię, tak.
Ksados ma chyba książki, nie?
Admin!
Ksados ma, wiesz co?
Książki o Minecrafcie?
Ten, y, y, wiesz, y, ten... Szymek ma y, tego, biblioteczki, wiesz?
Tak? Ja mam książki o Minecrafcie w domu.
Wow. Ja mam poradnik dla P V P.
Wiem, ja też, ja, ja też mam to.
To nie było.
No wiem.
Chyba trzynaście, chyba trzynaście złotych.
Po ile? Nie wiem, ja dawno kupowałem. To jest miesiąc temu.
Takie coś zrobię, wiesz, żeby dało się wejść.
No. W ogóle ja mam echo, nie wiem czemu, ale dobra.
He, he, dziwne. Ale ile już nagrywasz?
Cztery minuty. Dopiero.
Dopiero. Ja, ja zawsze zapominam o na...
No, o co ci chodzi?
Zapominam i, i ten, i nagrywam, nie? A potem się nie żegnam z nimi, od razu mi się wyłącza, bo dziesięć minut nagrywam, nie?
O. O Jezu. Kurna.
Muszę się zare- zarejestrować na tej stronie. Ej, no, a wiesz, że ta rejestracja jest płatna, nie? Niby.
No.
No, a wiesz, że sprawdzałem, bo byłem ten i to nie było płatne?
Sprawdzałeś?
Sprawdzałem, ale tam e, musisz chyba z trzydzieści e, e, ten programów ściągnąć.
Lepiej się opłaca kupić, jakby tak popatrzeć. Ale no poczekaj, no kurna, no.
Co ty robisz?
Myślę. No kurwa, jestem myśl, to szkielet na ryj. No ja mam miecz gówno, ja mam miecz gówno, ale będę zbierał na nowy.
Naprawdę? Na pewno.
Bo ja miałem lepszy, ale ktoś mi okradł, bez pytań kto.
To masz, dam ci lepszy.
Jaki? No zajebisty.
To masz te.
No dzięki. Przynajmniej.
Bo na razie mam pięć dwa. <laughs>
Tak?
No.
Lol.
Jestem, ale oczywiście mam cztery, trzy całego seta, sześć koksów.
Coś tu albo nie.
A koksy wiesz skąd mam?
No.
Yy, yy, gadałem ci, oszusta typowi zrobiłem.
Aha, tak.
Miałem to nagrywać, tylko nie nagrałem.
Miałem to nagrywać, ale mi się nie chciało.
No tak, no mi się nie chce.
<laughs> Tak, nie chciało mi się, po prostu mi się nie chciało. No a co? Ej, daj drewno. Bo nie mam.
A jak nie mam, to co?
To cię zabiję.
A ja nie mam.
To masz problem. Naprawdę? No szłeś po drewno, ale nie masz drewna. Psst.
No szłem, ale tam nie było.
No to idź.
<laughs> A ciema jest.
Logika. No to masz problem.
Admin z
Za! Jaki typ! No nie no.
Od razu pocisnąłem.
Wiesz co? Tak sobie myślę.
To.
Tylko no drewno nam się przyda. Żeby zrobić takie armaty.
Jak ja mam to?
No. No kurna!
<laughs>
To cię sklepie, lamusie.
Ej, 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 ej.
No i leżysz, leżysz, leżysz.
Szkielet goni mnie.
Właśnie zombie mi na ryj.
Kurde, muszę za go.
Gdzie tu wejść?
Jezu, zombie z, z Jacksonczykiem mi był.
Nie.
Jo!
Nie.
Wejdę.
<laughs> Nie wejdziesz tu. No nie wejdziesz.
Jest!
Silverfishe?
LOL!
What?
Gildia!
Gdzie?
Zgrifowana. Ja wolę.
Co ty pierniczysz? A jak, jak ciul!
Gildia była zgrifowana.
Jak ciul, gildia, wiesz?
Ale mogła być, nie?
Ale skąd te silverfishe?
Nie wiem. Ale to musiało być przed chwilą zrobione.
Co to jest w ogóle?
Nawet itemy tu są.
Tak?
Są.
No kurde, silverfishe mi ciągle biją.
Ale byłem creeper wybuch. Co z tego, że to creepery nie wybuchają, ale e, creeper wybuchł.
Czy ty mógłbyś mi pomóc? Bo te silverfishe mnie do szału doprowadzają.
Ja idę po lewo, kurde mnie. Jezu, cztery mnie goni.
Ja pitole!
Uciekam.
Najpierw mówisz chodź tu, chodź, bo są ity. E, później ja idę po drewno, wal się. E, zajebiście po prostu.
Dobra, ja tu podstawię no.
Ach, jak ogólnie się pytacie, jakiego mam seta, to niezbyt dobrego. Ach.
Cztery, ile ja mam?
Dobra, do, uda mi się dobić trzydziesty level, czy się film sam zakończy? I nie uda mi się.
Ja mam, ja mam trzydzieści dwa.
<coughs> Dobra, no to co, ja się z wami żegnam, siema, pan, cześć, widzimy się w części u Mateusza, wbijajcie na jego kanał.
No.
No, subskrybujcie, komentujcie. Ja się z wami żegnam, siema, pa, cześć.
Pa.